Pojawia się pytanie na temat srebra koloidalnego. Co pani myśli na ten temat? Na temat stosowania tego srebra?
No jest to metal ciężki. Wiem, że ludzie kupują w internecie takie srebro koloidalne. Osobiście nie mam doświadczeń i ja osobiście nigdy nikomu nie polecałam czegoś takiego, bo ja po prostu mam do tego takie bardzo podejście ostrożne. No, nie jestem przekonana, że to działa.
Mhm.
I nie znam nikogo, kto by mi powiedział, że to działało.
Mhm. Czyli ani tak, ani nie?
Jest to w sprzedaży, no, jeżeli ktoś czuje taką potrzebę, no to może sobie kupić, tak, no bo jest to legalne, można to kupić w aptekach. Natomiast co do skuteczności i efektywności, no to tutaj nie mogę się wypowiedzieć.